Chrystus Boże, Chrystus Królem, Chrystus, Chrystus, władcą nam. Chrystus Boże, Chrystus Królem, Chrystus, Chrystus, władcą nam.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, uświęć te gałązki swoim błogosławieństwem i spraw, abyśmy idąc z radością za Chrystusem Królem, mogli przez Niego dojść do wiecznego Jeruzalem, który żyje i króluje na wieki wieków.
Wjeżdża Król nasz Jezus cichy do Jerozolimy. Hołd mu składa lud pobożny, jego lud rodzinny. Hosanna, Hosanna, Synowi Bożemu. Hosanna, Hosanna, cześć Zbawcy naszemu.
Dobrze. Szanowni Państwo, witam serdecznie Was wszystkich tutaj Na wstępie najważniejsze. Chciałbym Wam serdecznie podziękować yy, za to, że chcieliście, znaleźliście czas, a przede wszystkim poświęciliście bardzo dużo czasu wolnego, bo oczywiście jest roku zszokowany, bo do konkursu zostało zgłoszonych czterdzieści trzy palmy. To jest naprawdę niesamowite, że tyle osób i tyle organizacji, no bo tutaj też koła gospodyń, sołectwa yy, brały udział w tym konkursie. Parę lat, parę, parę lat i mamy taki wynik, już dochodzimy do pięćdziesiątki. Ja już przekroczyłem. Yy, dobrze. I szanowni Państwo, naprawdę, jeszcze raz serdecznie Wam dziękujemy za to w imieniu wszystkich pracowników Gminnego Ośrodka Kultury, bo nasza praca nie jest pracą dla nas. My pracujemy dla Was. A jeżeli widzimy efekty naszej pracy, właśnie takie efekty, że zachęcamy Was do brania udziału i Wy chcecie brać udział w tego typu wydarzeniach, no to jest to dla nas naprawdę olbrzymi impuls do dalszej pracy i do organizacji właśnie tego typu, tego typu yy, konkursów, imprez, no, no wszystkiego ogólnie. Także, także mówię, jeszcze raz serdecznie Wam dziękuję. Powiem więcej. To, że wyście zrobili te palmy, to jest jedno, ale że zrobiliście te palmy tak piękne, naprawdę piękne, zresztą jak co roku, to naprawdę to spotyka się z olbrzymim zainteresowaniem, zainteresowaniem, ciekawością innych. Mogę Wam powiedzieć, że palmy były wystawione chyba we wtorek czy w środę, jak dobrze pamiętam, już tutaj przygotowaliśmy wystawę tych palm i naprawdę sporo osób interesowało się tym, przychodziło po prostu oglądać, zobaczyć, jak to wygląda. Yy, taka ciekawostka, nawet dzisiaj miałem panią z Francji, przyjechała, nie bardzo mogliśmy, znaczy dogadaliśmy się, ciężko było, bo ona troszkę po polsku, troszkę po francusku, ja po francusku to wiele nie. No tylko oui, rozumiałem, o co chodzi, no ale dobra. Ale dogadaliśmy się, w każdym razie i obejrzała te palmy, no była zachwycona, ponieważ tam na przykład we Francji już tego zwyczaju nie ma. Ona y, jest z pochodzenia Polką, no i jej, no, no zachwycona była. Także mówię, no fajna, fajna sprawa i jeszcze raz serdecznie Wam dziękuję. O. Gratuluję, naprawdę piękna palma. I powiem więcej, naprawdę wykonana samodzielna, samodzielnie przy niewielkiej pomocy. To też jest bardzo ważne. Proszę bardzo, jeszcze taka nagroda dodatkowa. Gratuluję. Proszę bardzo. Gratuluję, Pani Masiu. Proszę bardzo.
Druga nagroda, również ex aequo, K G W Jagiellonki, Sołectwo Janki. Gratuluję, Justyna. Proszę bardzo. Gratuluję, Karolina. Proszę bardzo. I nagroda pierwsza, K G W Hrebenne. O! Jaszunka, patrz. Gratulacje, Małgosia. Naprawdę. Piękna palma. Zresztą jak wszystkie, ale ktoś musi wygrać, ktoś musi mieć drugie, trzecie miejsce. Szanowni, szanowni, mili Państwo, naprawdę yy, brak mi słów, żeby wyrazić swoją wdzięczność za to, że przygotowaliście te piękne palmy, za to, że tak licznie wzięliście udział i tutaj we wręczeniu tych nagród, i za to, że wzięliście tak licznie udział w procesji. Naprawdę dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie. Chciałem tylko przypomnieć, że wszystkie nagrody ufundował pan wójt gminy Horodło, pan Krzysztof Korzyk. Szanowni Państwo, jakby nie patrzeć, wchodzimy w okres świąteczny. Od nas wszystkich, od pracowników Gminnego Ośrodka, życzę Państwu przede wszystkim zdrowia.
Zdrowie.
Życzę przede wszystkim zdrowia, radosnych chwil w gronie rodziny spędzonych w miłej atmosferze. Mogę Wam coś jeszcze życzyć?
Zdrowia.
Zero dyskusji przy stole o polityce. Tylko się gościmy, bawimy, rozmawiamy. Po to są święta, żebyśmy sobie odetchnęli od tego wszystkiego.
Tak jest.
Jeszcze raz zdrowia, zdrowia, zdrowia i zdrowia.
Dziękujemy. Wzajemnością.
Wszystkiego dobrego od nas wszystkich, pracowników Gminnego Ośrodka.